What if the world had
Dzień dobry. Kolejny dzień, kolejna wyprawa do miasteczka.
Montalcino.
Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, kolejny dzień, jesteśmy w Dolinie Val d'Orci.
Dzień dobry.
E, okazuje się, że bardzo fajny kemping, tylko dwanaście kilometrów od nas jest już pierwsze miasteczko, które chcemy zwiedzić.
Montalcino.
will whisper the
Wyruszamy w drogę.
Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope. Mm.
Mieliśmy pytanie na Instagramie, jak ugryźć Toskanię i w jaki sposób my się przygotowaliśmy do zwiedzania Toskanii. E, powiem tak, że kupiliśmy e-booka od e, Tomka Bobrowskiego z e, kanału Lazurowy e, Przewodnik i dzięki jemu jakby dwutygodniowemu rozkładowi e, jakby ułożyliśmy sobie plan naszej wycieczki. E, Jego e-book bardzo mocno nam pomógł jakby rozplanowaniu całej wycieczki. Ja jeszcze to jakoś naniosłem na mapę, ala e, doczytywała, co możemy jeszcze zobaczyć, co możemy zwiedzić, ale no e, Lazurowy Przewodnik i jego e-book o Toskanii bardzo, bardzo nam pomógł w rozplanowaniu całego wyjazdu.
One who has a heart as pure, no, not like yours. Mm.
Nasza rodzinka ToNaSzlak. Dojechaliśmy na parking w Montalcino. Dosyć duży, przestronny. No my jesteśmy rano, jak zwykle jesteśmy rano. Śniadanko chcemy zjeść w mieście. Nie wiem jeszcze, czy parking jest płatny, czy bezpłatny. Nigdzie nie widzę tutaj. Być może jest bezpłatny. Parking jest spory. Parking jednak płatny i to chyba nawet dwa euro za godzinę, tak? Okazuje się, że tutaj tylko monety, nie mamy drobnych. Wyszukujemy wszystko, co mamy. Eee, włącznie pięć centów. Już wrzuciliśmy, ale za długo chyba to trwało i maszyna wyrzuciła nam wszystkie pieniądze, bo szukaliśmy jeszcze po pięć centów. No niestety mamy tylko do dziesiątej pięćdziesiąt siedem. Mamy dziesiątą, także idziemy chyba jakąś kawę kupić, rozmienić pieniądze i będę musiał przybiec z powrotem dokupić parking.
Przygotujcie sobie drobne monety papierowych. Bank ten maszyna nie przyjmuje. Kartą też nie można zapłacić. Także konieczne są monety. Ala sobie przygotowała pięćdziesiąt pół euro na mycie głowy dzisiaj. Ale już wrzuciliśmy do maszyny. Będziemy rozmieniać gdzieś. Aj, super piękny widok.
Spacer po Montalcino rozpoczynamy przepięknym traktem spacerowym Via Pietro Strozzi z cudowną panoramą na krainę Val d'Orcia.
If the world had more of your smile, what if the wind could spread your love?
Trwają przygotowania do jakiegoś koncertu. osiemnasty, dwudziesty trzeci lipiec. Jazz and Win Monti Montalcino. Trwają przygotowania.
Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope. Mm.
To jest katedra jakaś, nie?
You fill my head with roses. I can't help but dream away. Standing on a field with you and flowers everywhere. Mm. Maybe there is a star with your name.
Zwiedzanie warto rozpocząć od wspinaczki do góry i odwiedzenie katedry San Salvatore. Jednak największy efekt robi cudowna panorama z górnej części miasteczka.
Miasteczko położone jest na wzniesieniu, dlatego dobrym pomysłem jest wejść na samą górę i schodzić w dół, bo potem dzięki temu możemy zobaczyć takie widoki.
Dreaming of you, dreaming of you, dreaming of you, dreaming of you.
I tu piękny widok na toskańską dolinę Val d'Orcia.
What if the world had more Of your smile? What if the wind could spread
Montalcino to miasteczko w południowo-zachodniej części regionu Val d'Orci. Miasteczko na wysokim wzgórzu z piękną, kamienną zabudową i oczywiście winem Brunello. Jest obok Chianti najbardziej cenionym winem w Toskanii.
W miasteczku jest bardzo dużo enotek, w których można popróbować wina. Brunello to jest wino pochodzące z tego regionu i jest znane podobnie jak wino Chianti.
What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Mm. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope.
Region Val d'Orcia różnił się od Chianti panoramą i widokami. Chianti to wzgórza, winnice, gaje oliwne. Val d'Orcia to cudowne pola, zboża, które od zawsze kojarzą nam się z filmem Gladiator.
You fill my head with roses. I can't help but dream.
Jesteśmy w małej miejscowości San Quirico d'Orcia. Miejscowość oczywiście położona na wzgórzu, z pięknym ogrodem. Pewnie go zobaczymy.
Słuchajcie, idziemy szukać czegoś na śniadanie, bo dzisiaj pan gospodarz, e, u którego można było na kempingu e, zamawiać pieczywo, niestety jechał do lekarza. No i w tym dniu nie, jakby nie mieliśmy pieczywo, nie robiliśmy śniadania. Stwierdziliśmy, że przyjedziemy do miasteczka i śniadanie sobie zjemy na miejscu. Szukamy teraz jakiegoś miejsca, żeby zjeść i odpocząć, a później będziemy zwiedzać.
Dobra, najpierw
Maybe there is a star.
W katedrze było no photo, no film, także nie nagrywałem. No, kościółek jak kościółek włoski. A teraz udajemy się
do Horti Leonini, czyli do ogrodów bukszpanowych, które znajdują się właśnie w tym miejscu, w tej miejscowości.
I'm dreaming of you.
Dreaming of you, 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 dreaming of you. What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Mm-hmm. Dreaming of you, dreaming of you,
To coś podobnego jak ten Santiago de Compostela.
Mhm. Czyli dogramy o tym szlaku już w domu, jak doczytamy. A mówię to po to, żeby nie, zapa- nie zapomnieć.
Mhm.
I tutaj mamy szlak podobny do szlaku Santiago de Compostela.
Szlak pielgrzymi
Szlak pielgrzymi.
prowadzący do Wiecznego Miasta, do Rzymu.
Nawet mamy pokazane kilometry. Z punktu do punktu. Ile kilometrów. No tak ten szlak wygląda.
The world had your smile.
Z takim znaczkiem.
Okazuje się, że przez miasteczko przebiegał szlak Via Francigena, słynny średniowieczny szlak pielgrzymi, który wiódł z północnej Europy do Rzymu, czyli do Wiecznego Miasta.
Mm. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope. Mm.
A teraz jest godzina dziewiętnasta i fajnie tutaj mamy zacienioną parcelę, także elegancko to jakby tutaj odpoczywamy, tam nawet można i komputer, i nawet trochę mamy e, internetu, e, chłopaki sobie tam coś grają. Także tak to u nas wygląda.
Słuchajcie, to nie jest jakiś komercyjny kemping. Tutaj mamy takie miejsce, właśnie założyliśmy sobie nasz hamak. Tu turystów dużo nie ma, ale nam to rewelacyjnie odpowiada, bo do tych miasteczek, które dziś odwiedziliśmy, mieliśmy jakieś dwanaście piętnaście kilometrów. Także e, bardzo blisko, nie musieliśmy daleko jechać. I jeszcze teraz idziemy na mały spacer. Alicja mnie tu straszy, że wchodzimy w prywatną drogę. No ale chyba, nie wiem, no, z dubeltówki do nas nikt nie będzie strzelał. Chcemy zrobić parę fajnych ujęć. Słońce zachodzi, mamy cyprysy, piękne drogi. Pola wczoraj oglądaliśmy troszkę Gladiatora wieczorem, a dzisiaj już odpoczywamy. I powiemy, że bardzo wcześnie wstajemy. <laughs> To mnie wyśmiała.
Dla mnie to nie jest bardzo wcześnie, ale okej, dosyć wcześniej niż może inni. Wcześniej trochę niż inni, bo około dziesiątej jesteśmy już na trasie, jesteśmy już w miasteczkach. No i koło czternastej, piętnastej to już jest najpóźniej, kiedy chyba przyjeżdżamy.
Bo <clears throat> słuchajcie, no na, dla nas na samym kempingu też jest fajny czas, bo i są ten, jest basen i można posiedzieć, poczytać książkę, posłuchać podcastu, czy tam, no każdy ma swoje jakieś tam sprawy.
Czasami nawet szybciej. Jest też gorąco i po dwóch miasteczkach, jak zwiedzamy dwa miasteczka, no nie chcemy się po prostu siebie i swoich synów zmęczyć zwiedzaniem przy takiej wysokiej temperaturze.
No,
No to zwiedzanie też ma być przyjemnością, a nie jakąś mordęgą. Dlatego między dziesiątą a czternastą sobie zwiedzamy, a potem sobie przyjeżdżamy na kemping, odpoczywamy. Jest to taki fajny basen, nie jest to jakiś wielki basen, troszkę taki większy, ogrodowy, ale daje fajną zabawę.
ale daje ochłodę. A jeszcze jak nikogo nie ma, bo, bo dzisiaj do godziny, nie wiem, siedemnastej, osiemnastej, to na tym kempingu kompletnie nikogo nie było. To można...
Więc mamy dla siebie właściwie.
Tak.
Więc jest.
No i tu jest super klimat.
Dreaming of you.
No słuchajcie, jakieś dwieście metrów od kempingu i mamy takie toskańskie widoki. Cisza, spokój, klimat niesamowity. Z drugiej strony widok na super fajne wille toskańskie i na pola.